Za butelki PET do systemu w ogóle wchodzą butelki PET o pojemności do 3 litrów i puszki metalowe o pojemności do 1 litra i tu kaucja wynosi 50 groszy oraz butelki szklane wielokrotnego użytku o pojemności do 1,5 litra i tu kaucja będzie wynosić 1 złotówkę. Przy oddawaniu opakowania w ramach systemu kaucyjnego nie będzie konieczne okazanie paragonu. Paragonów zbierać nie musimy. A wiem, że dotychczas, zwłaszcza te opakowania wielokrotnego użytku, sklepy oczekiwały pokazania paragonu. Nie, takiego obowiązku nie będzie. Co też ważne, prosimy, żeby nie zgniatać. To też jest taka trochę zmiana, bo większość z nas jednak segregując odpady, w tym butelki typu PET, zgniata, żeby zmniejszać objętość tych opakowań. Teraz będziemy musieli się oduczyć tej metody przechowywania odpadów i butelki, wskazuje się, żeby te butelki nie były zgniatane przed oddaniem do punktu zbiórki. Obowiązkowo punktami, w których będzie musiał działać system kaucyjny, są sklepy o powierzchni 200 metrów kwadratowych, które, co ważne, w swojej ofercie mają właśnie napoje w opakowaniach objętych systemem. Mniejsze sklepy mogą wejść do systemu na zasadzie dobrowolności. 1 października na półkach w sklepie zaczną pojawiać się napoje w opakowaniach oznaczonych systemem kaucyjnym. Tak będzie też wiele nieobjętych systemem ze starych zapasów, ze starych produkcji i faktycznie przez ten pierwszy kwartał funkcjonowania systemu, a więc ostatni kwartał tego roku, możemy mieć sytuację taką, że na półkach w sklepie będą znajdować się te same napoje tych samych producentów w opakowaniach objętych systemem kaucyjnym, z oznaczeniem systemu kaucyjnego i bez. No, z wiadomych względów nie chcemy producentów narażać na dodatkowe koszty. Chcemy, żeby wyczerpali zapasy i ten okres przejściowy będzie obowiązywał do końca tego roku. Na ten moment mamy zarejestrowanych 7 operatorów systemu kaucyjnego. 5 z nich wejdzie do systemu właśnie z początkiem października tego roku i każdy z tych operatorów musi mieć punkt zbiórki w każdej gminie przynajmniej jeden. Wszystkie punkty prowadzące sprzedaż napojów w opakowaniach objętych systemem kaucyjnym będą musiały pobierać kaucję. Natomiast już odbiór opakowań i wypłacanie kaucji zwrotnej będzie dotyczył tylko i wyłącznie sklepów powyżej 200 metrów i tych, które poniżej 200 metrów kwadratowych powierzchni handlowej dobrowolnie wejdą do systemu.
Z ważnych informacji możliwe będzie organizowanie punktów zbierania pustych opakowań poza jednostkami handlowymi. Co też ważne, jednostki handlowe, sklepy znajdujące się w jednym centrum handlowym na przykład będą mogły organizować wspólny punkt zbiórki odpadów. Korzyści są oczywiście ogromne, to zmniejszanie zanieczyszczenia środowiska przez odpady opakowaniowe, zwiększenie poziomu selektywnego zbierania odpadów oraz zwiększenie poziomów recyklingów odpadów opakowaniowych. Za chwilę wejdą nam obowiązki w tym zakresie i uważamy, że bez systemu kaucyjnego ciężko byłoby sprostać tym poziomom, tym wymaganiom.